Cześć, siemandero drapieżniki, witam w Kurde, stary dopiero wstał. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj, kochani, otwieramy sobie taką sporą pakę z zakupami, które zrobiłem sobie po raz kolejny w Spiders Forge. Już teraz mogę śmiało serdecznie polecić. W każdym razie zobaczmy, czy wszystko się zgadza i w jakiej kondycji dojechały nowe pupile. Maestro! To jest właśnie moja paka z zakupami za stówkę od Spiders Forge i zobaczmy, czy wszystko się zgadza. Lecimy po kolei. Pyk, pyk, pyk. Zobaczmy, czy wszystko się zgadza. Dużo pianek ochronnych. Oj, tu już widzę pierwsze elementy wystroju. Zobaczcie, taki świetny palm ring. No na pewno będzie super dekoracją w terrarium. Tutaj mam jeszcze jeden taki sam, ale kozacko to wygląda. Przyznaję, że podoba mi się. Pierwszy raz je kupiłem, ale jestem bardzo zadowolony. Czadowe. No naprawdę, wizualnie bardzo mi się to podoba i powiem Wam jeszcze tak na marginesie, że takie właśnie palm ring możecie sobie kupić za 4 zł za sztukę od Spiders Forge, więc są to naprawdę niedrogie rzeczy. Szukamy dalej i pokazują się tutaj kolejne rzeczy. Tutaj mam woreczek, w którym kryją się takie bardzo fajne korzonki do terrariów. No chętnie użyję, myślę, że przydadzą się zdecydowanie. No naprawdę, bardzo fajna sprawa. Słuchajcie, ta torba jest dość spora. Myślę, że starczy mi to na długo, a za taką torbę też nie zapłaciłem dużo, bo chyba 7 czy 8 zł. Póki co z paczki wyjąłem tylko 3 przedmioty, ale już jestem bardzo zadowolony. Także sięgamy po kolejny. Tutaj już na pewno dostrzegacie ten pojemniczek. I tutaj mamy oczywiście wylęk 100 sztuk karaczana tureckiego dla moich najmniejszych podopiecznych. Bardzo fajnie, małe ptaszniki dostaną jeść. Czadowo, wszystko żyje. No dobrze, nie wiem, czy wy to dostrzegacie, ale ja na pewno tak. Tu mamy jeszcze jeden dużo większy pojemnik i tutaj powinny być... Tak jest, a tutaj są duże turki, też kupiłem sobie 100 takich już naprawdę dużych, ale powinny się jeszcze w tej paczce znajdować 3 przedmioty. A więc tak, ja już tutaj pierwszy widzę. No i wiadomo, mordeczko, są też nowe ptaszniki, ale je na razie odłożymy sobie na bok. Będziemy to otwierać na koniec, bo ja jeszcze szukam tutaj... A jest, mam, dobra.
Wszystko się zgadza, jest całość i mamy tutaj, proszę ja Was, dwie sztuki takich niedużych kwiatów lotosu. Jeszcze nigdy tego nie używałem, ale chętnie użyję sobie do wystroju któregoś z moich terrariów. Pewnie, że tak. Fajna sprawa w ogóle. Całość paczki prezentuje się tak. Naprawdę bardzo mi się podoba. Szczerze mówiąc, no te palm ringi, kwiaty lotosu i te korzonki mam u siebie pierwszy raz, więc jest to coś dla mnie też nowego. A teraz otwieramy boksa z nowymi pajonami. Pierwsza warstwa folii aluminiowej usunięta, także teraz rozcinamy sobie dalej. Ja muszę się ogólnie trochę sprężać, bo ja jeszcze <laughs> dzisiaj idę do roboty, ale zobaczymy, może uda mi się jeszcze na szybko zrobić nowe domki dla tych pająków, zanim wyjdę. No teraz chyba pójdzie mi już naprawdę szybko i sprawnie. Tutaj mamy kolejną warstwę izolacyjną z folii aluminiowej. Swoją drogą bardzo fajne pakowanie. Zawsze mi się od Spiders Forge podobało, <laughs> tylko wiem, że tam w środku będzie wata, co nie? To już ostatnia warstwa folii aluminiowej. Tutaj już świetnie wyczuwam styroboksa, także zobaczmy. Zgadza się? Zgadza się, jasne, że tak. Także dokopałem się do końca. Nie wiem jak wy, ale ja po prostu umieram z ciekawości, co ciekawego w tym Mystery Boxie znajdę. Co, gotowi? Otwieramy. Pierwsza rzecz, jaką widzę po otwarciu tego styroboxa, to taka naklejka od Spiders Forge. Ostatnio, kurczę, od Eurospiders, od Pająka Mirka, od właśnie Spiders Forge. Trochę mi się uzbierało tego, ale ja lubię takie rzeczy, więc spoko. No dobra, to zobaczmy, jakie nowe ptaszniki dzisiaj dojechały do mnie na hodowlę, ale jestem pewniak, że tutaj już będzie wata. Jest! Fuj! Mówiłem, że będzie wata tutaj. No ale dobra. <clears throat> Mamy odpakowane i w środku mamy okropieństwo. I w środku mamy, proszę ja was, trzy nowe ptaszniki. Dodam jeszcze na marginesie, że przy zakupie tej paczki pisałem wiadomość do Spiders Forge właśnie, że nie chcę Murinusa, nie chcę Poe Regalis, że nie chcę Stromatopelmy. No i dzisiaj przyjechały trzy nowe ptaszniki i mamy tutaj Indonezja, Cyriopagopus sp hati hati w stadium L2.
Afryka, Ceratogyrus darlingi. No i mamy tutaj też jednego Chilobrachysa sp Blue Vietnam. Powiem tak, jestem zadowolony z tego Mystery Boxa, bo naprawdę jestem. Bardzo fajne gatunki ptaszników. Tylko że no, każdy z tych gatunków mam już u siebie na hodowli, ale to nie szkodzi, słuchajcie, jak wbijecie 700 subów po dzisiejszym odcinku, to na pewno któryś z tych pająków będzie do zgarnięcia w konkursie, także serdecznie zachęcam. A teraz zabieramy się za urządzanie domków dla tych trzech nowych pająków. Może zacznijmy sobie po kolei od Hati Hati. Za chwilkę sprawdzimy sobie, czy ten pająk żyje, czy wszystko z nim dobrze. Do pomocy użyję sobie tutaj skalpela, nożyka modelarskiego, jak to tam woli. I zobaczmy, w jakiej kondycji dojechał młody ptasznik nadrzewny z Indonezji, ale Hati Hati raczej powinna bez problemu dać sobie radę. Poza tym pakowanie też było naprawdę tutaj dobre. Nic się złego dziać tu nie powinno. Czekajcie, tylko sobie to rozwinę. Prawdopodobnie ona tu zaraz gdzieś na mnie wyleci, ale mam do pomocy pojemniczek. Dobra, już tutaj widzę pajączka. Widzicie? On sobie prawdopodobnie skoczy na mnie zaraz. Jasne, że tak. No, Hati Hati jeszcze nigdy na ręce nie miałem, przyznam się, ale podoba mi się to uczucie. Dobrze, że to tylko maluch w stadium L2 i nie jest w stanie nic mi zrobić tak naprawdę. Bardzo ładnie. Wszedł sobie do kliszówki i mówię, no to był mój pierwszy raz, kiedy miałem Hati Hati na dłoni. Ten maluszek pewnie lada dzień zakopie się pod ziemię i już mało będę mógł sobie go pooglądać, ale kiedy tylko przejdzie wylinkę, to myślę, że będę już musiał przenieść go do większego pojemnika, bo ta kliszówka będzie już wtedy dla niego za mała. No ale dobrze, z Hati Hati poszło bardzo fajnie, czas na kolejnego ptasznika. Ceratogyrus to cholernie szybki pająk, mimo tego, że jest to gatunek naziemny, też potrafi zasuwać i to naprawdę ostro. Przekonałem się już o tym kilkukrotnie osobiście, ale tutaj udaje mi się w miarę dostrzec, gdzie on jest, także naprawdę super. No dobra, tutaj mamy papierowy ręcznik, w którym jest właśnie Ceratogyrus, tylko nie widzę, a jest, dobra. Już wiem, gdzie zaczynać przynajmniej. No ale tu też spodziewam się, że on lada moment tutaj wyleci tak szybko, że pojemnik asekuracyjny będzie mi potrzebny. Ja już go widzę, jest dokładnie w tym miejscu.
Bardzo mocno rzucił mi się w oczy. I tutaj mamy młodego Ceratogyrusa. Wow, ej no bez kitu ludzie, teraz powiem wam, że to jest kurczę najspokojniejszy Ceratogyrus, jakiego chyba w życiu spotkałem. Zobaczcie, ja po prostu rozwinąłem sobie ten ręcznik, położyłem go sobie na biurku, ustawiłem sobie na spokojnie statyw, szczerze mówiąc wcale się nie spieszyłem, a on po prostu nadal spokojnie sobie stoi. No, z czymś takim się jeszcze nie spotkałem. Wow. No zobaczcie sami, naprawdę kompletny szok jak dla mnie, ale w każdym razie chciałbym, żeby ten maluszek, no widzicie, on żyje, z nim jest wszystko ok. Chciałbym tylko, żeby to maleństwo weszło sobie do kliszówy i byłoby naprawdę w porządku. Fajnie, udało się, drugi pajączek też już dostał swój nowy domek, prezentuje się tak. No ale mówię, no jestem w kompletnym szoku. To jest najbardziej spokojny Ceratogyrus, z jakim się w życiu spotkałem. Dobra, zabezpieczamy cię, ziom. I teraz jazda z Chilobrachysem. Kurczę, dzisiaj naprawdę szybko i sprawnie idzie, nawet z jadusami, więc wychodzi, że będzie to jeden z tych krótszych odcinków na moim kanale, tak dla odmiany. Tu już mam ostatniego pająka, dla przypomnienia, jest to Chilobrachys sp Blue Vietnam. Tutaj mam już dla niego kliszówę z podłożem kokosowym. Otwieramy sobie. Myślę, że tutaj poradzę sobie też bez problemu, bo z chilobrachysami, tak samo jak z pająkami z Afryki, czy tam z Indonezji, takimi jak właśnie darlingi czy hati hati, już też miałem do czynienia. Dzisiaj przyjechały co prawda powtórki, ale nadal uważam, że bardzo fajne ptaszniki. Tutaj już widzicie naszego zucha. Bardzo fajnie, pajączek sam wyszedł, tak właśnie prezentuje się młody Chilobrachys sp Blue Vietnam. No dobra kolego, chodź, też dostaniesz nowy domek. Nie, nie, nie uciekaj mi. Słuchajcie, ziomy, jest awaria. Ale ładnie wleciał. Ha, udało mi się szturchnąć go palcem i patrzcie. Prosto do kliszówy. Bardzo ładnie. No, ten chciał mi zwiać, także... <clears throat> Dobra, zabezpieczamy go. I to był ostatni ptasznik w dzisiejszym odcinku. Widzicie, też już zwiedza sobie swój nowy domek. Wentylację też mu tutaj dorobiłem. No dobrze, to może zanim się pożegnamy, podsumujmy sobie jeszcze, co kryło się w tej sporej paczce. Mamy tutaj dwa takie bardzo fajne palm ringi. Nigdy jeszcze tego nie używałem do wystroju, ale chętnie spróbuję. Taki spory woreczek korzonków, których też jest naprawdę dużo. Kolejna nowość do wystroju, też nigdy nie używałem. Dwa takie nieduże kwiaty lotosu.
Karmówka w postaci 100 sztuk wylęgu i 100 sztuk takich już naprawdę dużych karaczanów i oczywiście 3 nowe ptaszniki. Zakupy od Spiders Forge odpakowane, po raz kolejny serdecznie polecam, wszystko się zgadza, wszystko dotarło żywe, wszystko było zgodne z zamówieniem. W każdym razie na dzisiaj tyle ode mnie, mam nadzieję, że odcinek się podobał, mam nadzieję, że nie wyszedł długi, jak większość na tym kanale. W każdym razie zostaw kciuka, zostaw subskrypcję i widzimy się w przyszłym tygodniu. Ty właśnie, maestro, bo ja do roboty zaraz jadę. Nie chciałbyś nakarmić moich pająków? Nie, wiesz co, ja to też lecę, bo żelazko chyba na gazie zostawiłem. To uważaj, bo ci wykipi. No widzicie, jak to jest? Umiesz liczyć, to licz na siebie. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Nara!